Oto dalsza część naszych przygód. Ze mną jest
William?
i...
I Kamil.
i Kamil. Trochę ciszej go było słychać. Ja jestem dzisiaj, dzi dziś jestem, jestem dziś, dzisiaj, dobra. Ważne, że dziś, na nowym sprzęcie.
Jackiem.
Jestem Jackiem Sparrowem, chociaż tak nie wyglądam. No ale dobra, o takiego jestem. A tak jeszcze lepiej wyglądam. Kozacko z tym mieczem. Kozak, dobra. Mam dziś nowy mikrofon. Znaczy nowy, nowy, nowy. Nowy z tamtego roku. <laughs> Kupiłem go już we wrześniu, ale musiałem sobie kupić jeszcze przejściówkę i pod, podłączyłem sobie kartę dźwiękową osobną i nie powinno być już tych denerwujących szumów.
Ale
O, to jest teraz good sprzęt.
o ile były te szumy.
Były, jakieś tam były, ja tam coś słyszałem. Mam lagi w mózgu, dobra. Yy, jak widzicie, tutaj trochę od, odpimpowałem to. Jest, jest styl, jest moc. Tu są takie grządki, nie wiem po co to.
A tak, dla wyglądu.
O, taki iglo, a tam iglo, a to taki, taki iglo dla pizzu.
Dla pizzu.
Sam sroxer robił.
A tak, ja robiłem, ale był pomysł Williama. To są łóżka podpisane. W skrzyni puste, tak dla ozdoby. Tu jest moje żelazo. O, wezmę sobie. I co my mieliśmy robić?
Śnieg?
I co my mieliśmy robić?
E, tak. A gramy właśnie na najnowszej wersji jeden sześć.
A właśnie, jak widzicie, nie widać. <laughs> Jak widzicie.
<laughs>
Jak słyszycie i widzicie, nie ma napisu je, tam wersji jakiejś, to już jest no, najnowsza wersja. I możemy wyruszać w przygody.
Trawa jest.
Wyruszamy w przygody. Ciemno jest, nie boimy się ciemności. Masz miecz?
E, nie. Ale okej.
Jak zwykle.
Ja będę, ja będę biegał.
Dobra, bez żadnych. No.
Ja mam zapalniczkę. I łuk.
Dobra, to lecimy.
Ja mam pochodnie.
Dobra, też cię lubię. Chodź. Idziemy w poszukiwaniu lapisu lazuli. O, ty widziałeś to?
O.
To my mamy jakieś normalnie szczęście. Daleko nie zajdę.
Ja tu owce widzę.
Już jakaś jaskinia.
O, szara owca.
O, tu jest jakaś jaskinia.
No widzę, widzę. Ale tu jest, ej, chłopaki.
O, creeper!
Aha, wow. Wow.
No cholera jasna.
Już mnie przywitał.
<laughs> Wybuchem.
O, uważaj, tam coś jest.
Następny creeper.
Skaczę.
Dobra.
Czekaj, ja go tam palę.
Hmm, podpalacza mam.
No patrz. Nie chcę się palić.
Dobra, dobra, to ja go tu zabiję. A, buchnie.
Nie.
Teraz.
Oj, czekaj.
Patrz tu, ile on ma zapłonów.
<laughs> Nie żyję.
Zdech?
No bo nie.
O, o, ile tu potworów jest. To chyba tutaj widziałem na początku i mi się świat generował te creepery i tak dalej.
Sprawdź.
Było chyba z siedem.
Sprawdź, co tu jest magiczną mocą.
Pod nami zaraz.
Ale to jest mob spawner pewnie.
Ty, skąd ja mam drewniany kilof?
Yy, nie wiem, nie wiem. Ty masz łuk w ręce teraz.
Wiem, ale ten mam...
Ale dokładnie pod nami są te potwory.
Yy, tak.
Okej, to lecimy. Nie wiem, czego strasznie ciemno jest na tych filmikach, wkurza mnie to. Ale nie jestem w stanie nic na to poradzić. Chyba że wy wiecie, co można zrobić, żeby tego nie było. To ma łopatę.
Pewnie Bob.
Kamilu, czy masz łopatę?
O, chyba Monster Spawner tu jest.
A, lecę!
Mam ładne.
Stop, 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 stop.
Monster Spawner tu jest chyba, nie?
Tak, są pryszczate te.
Uj.
Cicho, ej, nie, nie biegajcie tak, bo nic nie widzę.
Przypadkowo tu skoczyłem.
Ej, ej, ej.
<laughs> Nie rzucam.
Ale
Ej, dobra.
Ło!
Oj!
Chłopaki! Ja na chatę. O kurde, leżę, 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 leżę. Kurde, no. Brawo. Brawo, brawo. Ja mam tylko tyle.
Zabiłem ich.
<laughs> Wow.
<laughs>
<laughs> Zabiłem połowę, jeszcze mnie zabili.
Dawaj pochodnie, Rudy, szybko, wokół tego pochodnie dawaj. Oj!
Kamil, Kamil.
A, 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 Kamilu.
Lecę do was, dobra, przebiegnę się, a akurat się odwróciłem. Odwró- Ej, nie bierzcie moich przedmiotów.
Ja chyba coś wziąłem twojego, ale wyrzucę zaraz.
Ja wiem, co mam.
William, co to jest za jaka skrytka?
Złoto.
Wow, jaki skan. Wszystko.
Rudy, da...
Wow.
Kamil, dawaj wokół tego pochodnie.
Zabili mnie.
<laughs> Chodź. A gdzie się odrodziłeś? Chodź tam.
A, zabił mnie.
<laughs> Dobra, ja jestem Wiglo.
Iglu.
Ej, teleportuj mnie tam.
A gdzie ty jesteś?
E, na spawnie.
Tutaj na rzece.
Dobra, odro- użyję magicznej mocy. Nie no, nie chcę robić cięć, bo to jest głupie. To też, to też jest głupie.
Bo bardzo głupio.
<laughs> Wow, ja, ja spadnę.
Ja lecę też. O, a już jest.
Nie ma tak zajść, ja, nie ma jak zajść, powiem.
Gdzie Oj!
U. Wow, pryszczaki.
Kto ma pochodnie?
Pryszczaki. A!
Kto ma pochodnie?
Moje rzeczy tam były.
Bajka, teraz ja.
Ej!
Dalej zginąłem. Malutkie cięcie niestety musimy zrobić. Musimy. Okej, wracamy po przerwie. Jak widać, wszyscy już jesteśmy w komplecie.
Ta.
Yy, chyba ja biorę twój kilof, bo się zniszczył.
Porozbijani.
<laughs> Jeszcze ze cztery razy zginęliśmy po, przy okazji. Ale ja, ja proponuję zostawić ten mob spawner.
Nikt nie miał pochodni chyba. Ja też.
Ale Kamil, co ty robisz?
O, zombie! Ja pierdzielę, musiał ruszyć. Łuk.
A, łucznik, kurde.
Nie mam czym rozwalać kamienia. Ej, ej, ej. Dobra, chłopaki, zabezpieczcie. No bo dobra, ja wam pomogę. Tylko kilof.
Tu jest dalsza część jaskini.
Kilofa nie mam. Wow, jest dalsza część?
Chyba tak.
Hehe, jest.
A pochodnie ktoś mama.
Mła, ja mam. Ale niezbyt rozległa ta jaskinia. Użyj mocy, użyj mocy telekinetycznych i, i zobacz.
To dobra, to... Tutaj pod nami zaraz.
Mob spawner.
O, nie wiem, tu są takie trzy potworki jakieś. I tutaj zaraz obok.
Ja muszę sobie kilof zrobić, chłopaki. Komu zrobić kilof?
Ja też chcę.
Dobra.
Mi też.
No to robię trzy kilofy, albo cztery. Dwa dla siebie. Patyczaków muszę mieć jeszcze. Okej, zrobię tak. Patyczki, patyczki. Dobra. Ej.
Gdzieś się dokopałem, ale nie wiem gdzie. I nie mam pochodni.
Jak nie wiesz gdzie.
Oj, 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 szkielet.
Ej, rzuciłem kilof, rzuciłem kilof. Kto się pierwszy na niego rzuci? A gdzie ty jesteś? Williamie.
W tej dziurze, tam kopałem taką dziurę, dziurę, dziurę i nie wiem gdzie jest.
No i wpadłeś do dziury.
Chciałem.
Lubisz dziury.
I się... O, jesteś tu, widzę cię.
No masz.
Tutaj. I tam jest dalej.
Masz kilofa, masz kilofa.
Uważaj, tu jest ten szkielet.
Masz kilofa.
Mam, dobra. Mam? Ty, wziąłeś go chyba.
Nie. Ja mam dwa kilofy. Kamil go pewnie wziął i ci nie powie teraz.
O, taki złodziej.
Kamil, masz?
No wziąłem, masz.
No to mu oddaj.
O.
Dobra. Ej, to wpadamy tam, nie? Wow, szkielet. A, dobra, zabiłem go. Drugi. Ej, tu jest jakiś mob spawner, czy mi się wydaje?
U. Eee, nie wiem, tu jest jeszcze jeden szkielet i tu nie wiem, czy szkielet zresztą.
Ale my się kopiemy bez sensu po jakichś dziurach.
Ty dajcie ktoś pochodnie, bo tu jest
Tu nic nie ma.
żelazo.
Aż prócz żelaza.
I kamienia.
Rozświetlę ten, trochę ten mrok. I węgla.
Tak. Oprócz wszystkich materiałów to tu nic nie ma.
<laughs> Prócz lapisu lazuli, który nas interesuje.
Gdzie ty tam się kopiesz? Że tu się biega.
Ale tu jest żelazo, człowiek.
O! O, creeper! Oj, oj! Uciekaj!
Gdzie?
Tam są chyba trzy.
Hej, hi, hello. <laughs> Wow, creeper. Masz łuk? Ja będę tu robił za tego. Matadora, kurde, jak na byki. Chodź tu, haj się chowa, haj się chowa. Cip, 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 cip. A kuku. Wow.
Dwa są.
A, uciekaj. Ej.
Nie uciekaj, spokojnie.
Ja się boję. Wow. Widziałeś, jak go podniosło do góry?
Tu są chyba trzy jeszcze pod nami.
O cholera. Czekaj, czekaj, zostaw, zostaw. O, zabił, zabił jakiegoś tam stworka.
Tam jeszcze jeden jest.
No wiem, wiem. Oj, creeper, a nie, to ty.
Jeszcze łucznika. Słyszę. Kurde, takie ro-, rancho normalnie.
Jakie bomby.
Kurde. Ej, nie popychać mnie. Gdzie był ten łucznik? Ja słyszałem łucznika. O, ju, ju,
Używam radaru i wszystkie potwory są daleko.
już się rzucił, już się rzucił na to żelazo. Dziad jeden.
Trzeba korzystać.
Dobra, ja stąd wyłażę. Ja słyszę łucznika, ej. Ej, no co się dzieje? Ej, jak ja pierdzielę, mi klatkuje.
Też słyszę, ale nie widzę. O, wodospad.
<laughs> A był tu?
Ej, kto tu kamień postawił?
Nie ja.
Herobrine?
Jezu.
Ale nie, podobno go usunęli w jeden sześć.
A był w ogóle?
No.
Ja go nie widziałem.
Bo ja, ja na jednym z filmików widziałem jakiś tam w głosie, nie wiem.
<laughs>
Miał tam, szedł i szedł na, na górce widziałem, nie? Potem wszyscy w komentarzach pisali.
A, robił z tego normalnie głufo. O, Kamil już to pozatykał, wszystko widzę. Rozwiał nasze wątpliwości. Ej, i skąd my tu się dostali? Jak to tam?
Ej, tu jest jakiś potwór jeszcze blisko. O tu.
Ja stąd wypierniczam, tu nic nie ma, dobra, chodźcie stąd, idziemy szukać ciekaw.
O, tu jest jaskinia kolejna.
Idziemy sz-, o, znalazłem wyjście. Idziemy szukać kolejnej.
Ej, ja mam tu jaskinię.
Ale duża czy mała?
Hopy. Duże chyba.
O, tu?
Tu, patrz.
Gdzie?
Na górze.
Na róże. Ej! No i co? Co, co zrobiłeś?
Co jest?
Ale dziura.
No Jezu, dalej muszę użyć tej...
William, ale jama.
Popchał mnie, co za... Gdzie to jest? Co za człowiek? Ej, nie, nie, nie. A masz, le. Daj mi trochę ziemi, ja tam zajdę jakoś powoli.
Masz kamień.
I, dawaj.
Masz tu już śnieg.
O, ale.
A masz.
<laughs> Bardzo zrobiłem.
Ej, tam dalej jakiś potwór jest, kogo nie... Ej, ile potworów, o cholera.
Rozwal to. A popcham cię, popcham cię.
Oj, oj, oj. Dureń. A nie, żyje, żyje.
A!
<laughs>
Żyję. Biorę przedmioty.
Ty, ja to stąd wyjrzałem ci wszystko. Ej, ja mam twój klej i ten, ten.
Co? Ej, coś idziemy, wpadliśmy.
Ja to z wełny, we, wełnu będę podnosił.
Ja mam pół serduszka.
A ja mam pół też pół.
I zginąłem. Ej, co się stało?
<laughs>
No Jezu.
E, ciemno.
Ła!
Uuu.
Ej, spadłem.
A czego ja zginąłem?
Kamil też. <laughs> I zginął.
No i pięknie.
Ech, no to jak wy to robicie?
Dobre. Ja wychodzę na górę, co chcesz ode mnie? I tu jakiś potwór jest zaraz na mnie czyha.
Bierz te przedmioty. Jezu, ten ginie znowu. Ej, co nas tu atakuje?
Łap, tam chyba twoja wełna jest.
Gdzie te moje przedmioty?
Wziąłeś wszystko?
Nic nie mam.
A co miał?
Idź tu skocz.
Uuu, uu.
Tu masz, ej.
Gdzie?
No.